Cześć, ja nazywam się Mateusz Grzeszczuk, słuchacie właśnie podcastu Podróż bez paszportu. Jeżeli chcecie więcej wiedzieć o świecie, to nie mogliście lepiej trafić. Dzień dobry Państwu, dzień dobry wszystkim słuchaczom. Dzisiaj już po dłuższej przerwie, dlatego wielka przyjemność, doktor Łukasz Gołota, Wydział Nauk Politycznych i Studiów Międzynarodowych, Uniwersytet Warszawski. Będziemy rozmawiać o Korei. Dzień dobry.
Dzień dobry panu i dzień dobry wszystkim słuchaczom.
Oczywiście będziemy o Korei Południowej. Ostatnie nasze spotkanie traktowaliśmy o tym, dlaczego właściwie Koreańczykom się udało. Porównywaliśmy sytuację polską. Korea Południowa dzisiaj z uwagi na to, co się dzieje na wschodzie, we wschodzie Europy, co się dzieje na Ukrainie, również jest tym ważnym elementem międzynarodowej układanki, w szczególności pod kątem bezpieczeństwa. Jeszcze w, pod koniec ubiegłego roku, właściwie dwa tysiące dwudziestego drugiego, administracja koreańska opublikowała taką strategię na rzecz Indo-Pacyfiku. Jeszcze może z, zapytam pana doktora, czy to jest główny dokument taki strategiczny, czy jeszcze może coś się, czy Koreańczycy sięgają dalej niż akurat ten region świata?
Znaczy Koreańczycy rzeczywiście bardzo przeżywają, wbrew to, co, co jakie my mamy wrażenie, bardzo przeżywają sytuację w Ukrainie. Z wielu względów. Oni mają, podobnie jak Polska, podobną historię, w której ciągle trzeba walczyć o wolność, w której ciągle są tacy niespokojni sąsiedzi, którzy często nieproszeni zaglądają do nas, więc wciśnięta między Japonię i Chiny. Korea i Polska dzielą to takie doświadczenie ciągłej niepewności, lęku, bezpieczeństwa, więc oni doskonale to, doskonale to rozumieją. Druga rzecz jest taka, że <laughs> oni mają przykład, w którym państwo, które dysponuje bronią atomową, napada na państwo, które takiej broni nie posiada. Mówimy o Rosji i Ukrainie. I Koreańczycy oczywiście przenoszą sobie to na swój grunt i zastanawiają się i bacznie przyglądają otoczeniu międzynarodowemu, jak to, tak jak to otoczenie reaguje w takich przypadkach, bo oni myślą już o sobie. To jest pierwsza rzecz. A druga, też ym, analizują, jakby wyglądała konfrontacja wielkich mocarstw, tylko w tym przypadku nie Rosji, tylko Chin i Stanów Zjednoczonych w ich najbliższych otoczeniu. W związku z tym, tak jak pan zauważył, pojawił się szereg inicjatyw które wręcz powywracały do góry nogami koreańską myśl i pomysł na, na otoczenie międzynarodowe, bo jest to przede wszystkim wzmocnienie oczywiście sojuszy z największym sojusznikiem ze Stanów Zjedno-, ze Stanami Zjednoczonymi, ale między innymi bardzo Korea zbliżyła się do Japonii. A jako państwa, które nie darzą siebie specjalną sympatią, mają trudną i ciężką historię. Całkiem niedawno, kilka miesięcy temu, uregulowano nawet coś, co się wydawało niemożliwe jeszcze rok temu, a mianowicie odszkodowania za pracę przymusową, które to rząd koreański wziął na swoje barki, prawda, od Japończyków. No oczywiście nie wynika to z wzajemnej sympatii i ta, ta przyjaźń japońsko-koreańska będzie tak duża, jak duży będzie strach przed Chinami. Ale tak jak pan mówił, pojawia się koncepcja wzmocnienia Indo-Pacyfiku, czyli sam w ogóle koncept Indo-Pacyfiku, czyli stworzenia przestrzeni niejako otaczającej trochę Chiny, prawda, jako spojrzenie geostrategiczna przestrzeń, która ma wspólnie przez szeroką koalicję państw demokratycznych, państw, które dążą do utrzymywania wolności mórz, prawda, i wspólnie mają jakoś balansować ekspansję Chin.
Ekspansja Chin, rozumiem, że Koreańczyk jest wrażliwy na to, na tym, w związku z tym, co się dzieje na wschodzie, tylko pytanie, czy pod kątem właśnie bezpieczeństwa bardziej Koreańczycy liczą na siebie, grają na siebie, czy jednak na międzynarodowych partnerów? Oczywiście pewnie badają reakcje Stanów Zjednoczonych i szeroko pojętego świata zachodu, ale tutaj pytanie konkretne, czy Koreańczycy mają narzędzia, żeby się bronić, żeby się przygotować?
Koreańczycy, dlaczego ten przykład jest właśnie taki ciekawy i, i warto go rozpatrywać z naszego punktu widzenia? Koreańczycy, proszę Państwa, tak jak my kiedyś byli absolutnie bezbronni, bez przemysłu zbrojeniowego i bez jakichkolwiek instrumentów, form samodzielnego zapewnienia sobie bezpieczeństwa. I tak było aż do połowy mniej więcej wojny wietnamskiej, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty dziewiąty rok, to tak idealnie nawet połowa. Amerykanie wdrożyli, wdrożyli doktrynę Nixona, która zakładała wycofanie się czy zmniejszenie zaangażowania wojsk amerykańskich w obronę sojuszników, co Koreańczycy bardzo przeżyli, prawda? Bo to Stany Zjednoczone były gwarantem suwerenności i bezpieczeństwa Korei Południowej. I był to moment, w którym doszło do przełomowych decyzji, gdzie podjęto właśnie się, podjęto trudu zbudowy od podstaw, od podstaw całego przemysłu zbrojeniowego, który zaczynał od produkcji naboi i najprostszych karabinów, oczywiście wszystko na licencji amerykańskiej, a dzisiaj Koreańczycy budują samolot takiej czwartej i pół generacji, prawda, samodzielnie, produkują jeden z najnowocześniejszych sprzętów wojskowych, które trafią niedługo, już to zaczęły trafiać nad Wisłę. Więc Koreańczycy wy, wy, wykonali ogromną pracę. Praca, która była oparta na założeniach, planie i konsekwencji. I ciągłej konsekwencji i to, co dzisiaj oglądamy, to, co dzisiaj Korea prezentuje, swój przemysł obronny, swoje zdolności, możliwości kreowania rzeczywistości najbliższego otoczenia, ale tak widzimy i dalszej, no jest ich ogromnym sukcesem. I też pokazuje, jak wbrew pozorom blisko jesteśmy Korei Południowej, czyli sytuacja, która ma miejsce u nas, co się dzieje, ma bezpośrednie przełożenie na drugiej stronie świata.
W takim razie przedmiotem głównym naszego spotkania miał, miała być rozmowa o przemyśle koreańskim, który również odbił się szerokim echem w Polsce. W skrócie, co Koreańczycy dzisiaj produkują u siebie i czy ten sprzęt, również ten wybór, modernizacja, rozwój zakładów zbrojeniowych właśnie służy tej strategii i tym celom, o którym pan doktor mówi.
Znaczy, Koreańczycy dzisiaj produkują już chyba właściwie wszystko. <laughs> Właściwie wszystko. Czy jest to najlepszy sprzęt na świecie? Czy są to, czy Pantery to są, prawda, najlepsze czołgi? Nie są chyba najlepsze. Czy samoloty też nie są najlepsze. Wieloprowadnicowe wyrzutnie rakiet, czy są lepsze niż, niż HIMARSy? Chyba też nie. Natomiast jeśli chodzi o ten stosunek kosztu do, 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 do efektywności, jest bardzo wysoki. Jest to bardzo dobry sprzęt, tak jak mówię, może nie najlepszy z najlepszych, ale wystarczający w, w naszym przypadku, żeby jest na tyle funkcjonalny i zaawansowany, że bardzo wzmacnia zdolności, zdolności, zdolności obronne. Koreańczycy, tak jak mówiłem, zaczynali od składania najprostszych rzeczy. Oni przechodzili kilka faz tych rozwojowych, bo zaczynali od, od, od takich prostych materiałów, później zaczęli kupować licencje na części, tak, prawda, do Amerykanów technologii, do części do samolotów, do helikopterów, do haubic, aż zaczęli ten cały, po tym okresie przeszli w taki stan koreanizacji i takiego innowacyjnego naśladownictwa. Czyli nie tylko kupowali licencje, ale starali się też tą technologię czy nabyte kompetencje w jakiś sposób rozwijać. Aż do, i tak dotyczyło to właściwie wszystkich obszarów, jeśli chodzi o obronność, bo i lotnictwa, i łodzi podwodnych, i prawda, wojsk pancernych, już nie mówiąc o osobistym wyposażeniu żołnierzy, i moździerzy. Więc dzisiaj Koreańczycy na dobrą sprawę są w stanie produkować produkty ze wszystkich tych obszarów, obszarów sektora zbrojeniowego i co ciekawe, postawili sobie bardzo ambitny cel zostać czwartym największym eksporterem broni na świecie.
Hmm?
Ambitny cel do, do zrealizowania?
No proszę sobie wyobrazić, czyli oni chcą, yy, prawda, przeskoczyć Chińczyków w produkcji i eksporcie broni, yy, no ale Korea dokonała już tylu, tylu ekonomicznych cudów i dała świadectwo właśnie tej swojej konsekwencji, pracowitości, zaciętości, że nie jest to taki cel nierealny.
Koreańczycy są bardziej pracowici niż Chińczycy?
No, proszę Państwa, Koreańczycy przez wiele lat dzierżyli prymat najbardziej pracowitego narodu na świecie, jeśli chodzi godzinowego, prawda? Jeśli chodzi o godzinowo, o, o godzinowy wymiar. Teraz już się chyba troszkę to zmieniło, bo Koreańczycy się, nie wiem, czy będzie dobre określenie, zwesternizowali w tym stylu życia, chociaż ciągle uważam, że no jest to troszeczkę Koreańczycy mają przerost tych, te, te, tego przymusu, tego imperatywu pracy non-stop, bo nie wiem, czy kiedyś nawet pytałem dyrektora banku z Korei, czy oni są w ogóle szczęśliwi w tym systemie, gdzie się pracuje od rana do nocy i w nocy, no ale powiedział, że są.
Jeżeli Koreańczycy produkują, kto korzysta dzisiaj z tych dobrodziejstw koreańskiej myśli technicznej? Czy te towary, że tak powiem, produkty mają wzięcie o tak na rynku?
Koreańczycy doprowadzili do prawdziwej ekspansji, jeśli chodzi, jeśli chodzi o, o przemysł zbrojeniowy. Oni jeszcze przed siedemdziesiątym dziewiątym rokiem, czyli przed tą decyzją o, o założeniu przemysłu zbrojeniowego, nie eksportowali praktycznie nic. W dwudziestym pierwszym wieku już osiemdziesiąt procent uzbrojenia koreańskiego, którego korzysta armia koreańska, pochodzi już z, z, z właśnie, właśnie z Korei. No i Koreańczycy bardzo szybko zaczęli się wspinać, zaczęli się wspinać, jeśli chodzi w, w, w rankingu największych eksporterów broni. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku osiągnęli sprzedaż w wysokości siedmiu miliardów dolarów i cały czas wzrost ten bardzo, bardzo rośnie. Kto kupuje koreański sprzęt? Oczywiście najbliższe otoczenie międzynarodowe, prawda? Kraje ASEANu, Tajlandia, Filipiny, czyli te kraje najbliższego otoczenia. Warto pamiętać, że weszli w, w, w kooperację z Turkami, jeśli chodzi o produkcję czołgów, bo czołgi tureckie są oparte przecież na, na, na Czarnej Panterze, na K dwa. Yy, Zaczęli, ale Koreańczycy wyeksportowali przecież te swoje haubice do Norwegii, zaczęli współpracę z Wielkobrytanią, zaczęli bardzo mocno yy, promować swoje ten samolot F A pięćdziesiąt, prawda? Więc yy, rynek rośnie koreańskich dóbr wojskowych, produktów wojskowych i zbierają pozytywne recenzje. My też mamy jako Polska dobre doświadczenie z, z współpracy z przemysłem koreańskim zbrojeniowym, bo nasz, prawda, armatohaubica Krab, czyli Brytyjska, brytyjska armata została przecież osadzona na koreańskim podwoziu K dziewięć. I udana współpraca, transfer technologii oraz rzeczywiste takie no, dobrze wypracowane praktyki stworzyły bardzo dobry produkt, to po pierwsze, a po drugie atmosferę do dalszej współpracy. I jedno, i według mnie jest to jeden z ważniejszych przyczyn, dlaczego zdecydowaliśmy się na strategiczny, długofalowy sojusz z Koreą Południową, jeśli chodzi o produkcję zbrojeniową.
Czyli Koreańczykom nie brakuje know-how, biorąc też pod uwagę to, jak świetnie rozwijają się w innych branżach, technologiach, to się wzajemnie wszystko uzupełnia.
To jest w ogóle bardzo ciekawe, bo tak jak mówiłem, Koreańczycy, koreański model rozwoju tego przemysłu zbrojeniowego to jest połączenie wolnego rynku, ale jednak zarządzania centralnego, w którym decydują rządowe, centralne instytucje, jak Agencja Rozwoju Przemysłu Obronnego, prawda? W Korei wygląda to tak, że samą produkcją zajmują się firmy prywatne, natomiast jeśli chodzi o innowacje, wdrażanie, planowanie, jest to po stronie państwa i daje to taką, taki komfort producentom. Ten komfort polega na tym, że państwo na przykład daje duże przedpłaty, czyli firma ma pewność ciągłości produkcji. Nie ma takiej ciągłości i konsekwencji niestety u nas brakuje, bo my przez bardzo długi okres nic nie robiliśmy, a teraz chcemy wszystko zrobić, prawda, za ostatnie trzydzieści lat. I Koreańczycy są zachwyceni zresztą polskim klientem, który przyjeżdża, kupuje wszystko po każdej cenie i nie zadaje jeszcze za dużo pytań. Więc dla Koreańczyków rzeczywiście ten przemysł zbrojeniowy wniósł dużo, dużo, dużo innowacji generalnie do całej gospodarki. Bo wiadomo, że wojsko zazwyczaj te w technologiach, jak choćby G P S, prawda? Bo pierwsze zastosowanie było w wojsku i one się potem przechodzą do rynku cywilnego i się komercjalizują, co Koreańczycy mają w tym, Koreańczycy mają w tym bardzo duże doświadczenie i dobre wyniki.
Dobrze pamiętam, prywatne firmy jednak zbrojeniowe, to jest prywatny.
W większości, tak, w większości.
Mhm.
Czebole i one, one są, one są prywatne, natomiast proszę pamiętać o tym takim modelu koreańskim state capitalism, tak, czyli kapitalizm państwowy, w którym istnieje sieć biznesowo-polityczno-towarzyska, która z naszego punktu widzenia jest nie do wyobrażenia funkcjonowania, natomiast w Korei to działa i prywatny przemysł zbrojeniowy, czyli właści-, struktura właścicielska jest prywatna, ale tak jak mówiłem, to państwo jest integratorem rynku w zakresie innowacji, planowania, zakupów długofalowych, prawda, finansowania rozwoju. Bo Koreańczycy porzucili naiwną wiarę, że to rynek sam wykształci siły innowacyjne i kapitał, tylko robią to bardzo konsekwentnie i w sposób zaplanowany poprzez nadzór przez instytucje państwowe.
Czy za tym idzie również czynnik ludzki? Bo jedno to jest oczywiście wyprodukować sprzęt, jest pewnie masa inżynierów, ale ktoś musi ten sprzęt obsługiwać. Jakie Koreańczycy mają, jaki mają Koreańczycy stosunek do służby wojskowej?
No właśnie, <laughs> przypomniał mi się przykład, kiedy dwóch Rosjan uciekło do Korei przed poborem do wojska, ale wybrali najgorszy chyba <laughs> kraj do ucieczki, bo Koreańczycy są bardzo wrażliwi na temat służby wojskowej, bo tam jest, prawda, surowy reżim prawny, jeśli chodzi o obowiązek służenia ojczyźnie, z racji wojsku, z racji zagrożeń, z racji zagrożeń zewnętrznych. Koreańczycy, jak, jeśli chodzi o rozwój przemysłu zbrojeniowego, też podeszli na tyle szeroko, że oczywiście wprowadzili programy nauczania szkolnictwa zawodowego, który kształcił specjalistów do pracy w tej branży. To jest właśnie taki bardzo takie holistyczne podejście, że nie tylko, że już jedziemy, kupujemy tysiąc czołgów, tylko zaraz wykształ-, wykształćmy kadry, opracujmy plan na dwadzieścia lat, zaplanujmy zakupy, sprawdźmy, które, które technologie należy rozwinąć, które kupić, z których zrezygnować. I nawet Koreańczycy wprowadzili swego czasu nawet taki program przyciągania Koreańczyków z zagranicy, którzy znają się na produkcji zbrojeniowej, inżynierów, technologów, czyli to, to był cały zaplanowany, długofalowy program rozwoju tego sektora. A Koreańczycy, tak jak mówię, oni no, przez ciągłe poczucie zagrożenia sąsiada z północy, który tam strzela czasami rakietami, często krzyczy, prawda, i straszy wszystkich dookoła, nie jest to komfortowa sytuacja. Koreańczycy rozumieją i mają bardzo rozbudowane przecież tę służbę wojskową, tak, obowiązkową zresztą.
Również dotyczy to, są uczelnie typowo wojskowe, tak, na miejscu, które
Koreańczycy oczywiście szkolą, Koreańczycy szkolą swoje, swoich żołnierzy i tak jak mówię, wszystko to jest częścią jakiegoś większego planu, jakiejś większej układanki, prawda? Troszeczkę w przeciwieństwie do nas, że my tak właśnie czasami mamy zrywy, nie, nie wiem, czy państwo wiecie, ale Polska chce kupić więcej HIMARSów niż Stany Zjednoczone wyprodukowały od początku produkcji w ogóle. Więc to pokazuje <laughs> taką, no nie wiem, może jakąś średnią świadomość sytuacyjną, tak, w tym obszarze.
hura optymizm przede wszystkim też, znaczy działanie, ale takie, no powiedzmy, krótkodystans, bieg na krótkim dystansie, o tak, Chińczycy,
Nieskoordynowane, właśnie takie euforyczne, emocjonalne, bez konsultacji. Ja rozumiem też wyjątkowość sytuacji, prawda? No ale mimo wszystko, to zobaczcie Państwo, że przez, nie wiem, przez dziesięć lat nic się nie udaje robić, a to nagle się okazuje, że jedna wizyta ministra i już mamy przemysł zbrojeniowy, wszystko, produkcję czołgów, armatohaubic, transfer technologii. Ja nie wierzę w takie rzeczy, prawda? Bo zaraz przyjdzie do konkretnych rozwiązań technologicznych i zobaczymy naprawdę, gdzie jesteśmy.
moglibyśmy powiedzieć, Koreańczycy też mają swój ten taki długi koreański marsz, nawiązując do tytułu pewnej książki.
Koreańczycy tak i tak, to jest charakterystyczne dla tych państw azjatyckich, oni są niezwykle konsekwentni.
To znaczy już jak robią, bo my często u nas staramy się podjąć się produkcji jakiegoś, jakiej, jakiej, jakiejś rzeczy, inwestujemy przez trzy lata, przez pięć, potem odchodzimy od tego, potem próbujemy czegoś innego. A Koreańczycy robią to konsekwentnie od ponad pięćdziesięciu lat i zbierają, zbierają tego efekty.
Czy Koreańczycy ufają również tak na gruncie ludzkim władzy, która definiuje pewne problemy, pewne wyzwania, cele również związane z bezpieczeństwem? Czy to jest tak jakby powszechna zgoda na tym, że trzeba się zbroić i trzeba ten sprzęt produkować?
Pamiętajmy, że Korea, oto jest kolejne podobieństwo z Polski, bo i Koreańczycy byli pod zaborami, my byliśmy pod zaborami, Korea nawet była generalną gubernią, Polska też była <laughs> generalną gubernią, prawda? Oni przechodzili okres autorytaryzmu i my też mieliśmy okres autorytaryzmu takiego tego komunistycznego, więc oni mają podobne doświadczenie, jeśli chodzi o demokrację, doświadczenia demokracji jak Polska. Póki były to rządy generała Parka, no to wiadomo, że nie było jakichś tam specjalnych możliwości dyskursu, prowadzenia dyskursu politycznego, ale od momentu, kiedy ta demokracja rzeczywiście została zrealizowana w Korei, jeśli chodzi o politykę zbrojeniową, bezpieczeństwa, jest to sprawa ponad partyjnymi podziałami i jest to taki konsensus wypracowany, wypracowany, prawda, długofalowy, niezależnie z której opcji, czy bardziej konserwatywnej, czy liberalnej, prawda, kto rządzi, to jednak sprawa zbrojeń, przemysłu obronnego i bezpieczeństwa jest absolutnie ponad podziałami. Czyli nie ma tak, że jeden minister zamawia, zmienia się rząd i drugi minister od razu wszystko kasuje.
Można rzec, róbmy drugą Koreę. To byłoby dobre na gruncie polskim przełożyć pewne interesy.
Znaczy byłoby wspaniale, gdyby polski przemysł zbrojeniowy był w stanie produkować takie produkty jak, jak Korea Południowa. I naprawdę warto ten przykład, dobrze się z nim zapoznać, przestudiować, czy on jest w ogóle do wprowadzenia w warunkach polskich, prawda? Ale jest wiele rzeczy, które my już naśladujemy, chociaż poprzez tworzenie jakiejś instytucji. Koreańczycy, proszę Państwa, rozwiązania podatkowe wprowadzili, zachęty dla przedsiębiorców, właśnie tak jak mówię, te duże dofinansowanie w zakresie produkcji, tworzenia produkcji na te cele obronne, to państwo wszystko finansuje. Czyli jest to taki niby, znaczy prywatne przedsiębiorstwa, ale tak jak mówię, one, one tworzą jeden wielki zespół pod, pod nadzorem, czy właśnie to i państwo jest integratorem tego całego rynku. Celów, środków, czasu, technologii, innowacji.
Jest to, drodzy decydenci, jeżeli ktoś nas słucha, podpowiadamy. Bardzo dziękuję, doktor Łukasz Gołota dzisiaj był gościem audycji. Kłaniam się.
Bardzo dziękuję i polecam Państwu śledzić właśnie Koreę Południową i to, co tam się dzieje, bo wszystko wskazuje na to, że będziemy bardzo długo i intensywnie współpracować. Więc im lepiej się przygotujemy i więcej nauczymy, tym więcej korzyści również dla nas. Więc dziękuję Panu za zaproszenie i dziękuję Państwu za czas i wysłuchanie.
Dziękuję bardzo. I to już koniec na dzisiaj. Zapraszam na profil podcastu Podróż bez paszportu na Facebooku, Instagramie i Twitterze. Zachęcam też do wsparcia mojej pracy na serwisie Patronite oraz Buy Coffee. Do usłyszenia.